Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Państwo się wyspało, bo mnie już tu dawno nie było na tych YouTubach. O, sobie zobaczymy, czy mnie widzimy. Mieć z tylnym oświetleniem. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Wyruszamy w nową podróż, nową przygodę, tak naprawdę starą przygodę. Wrócimy do 2012 roku. Za mną bardzo ciekawe miejsce. Miejsce ważne dla mnie, bo tu właśnie rodziły się zręby, że tak powiem, najmniejszej telewizji na świecie. Tu kolega właśnie namówił mnie na to, żeby stworzyć taki kanał. I to był 2012 rok. A to, co widzicie właśnie, to jest ogród na dachu stacji metra, tak? Czyli Temple Garden. Na pewno z wielu z Was słyszało takie, można powiedzieć, sentencje, że najbardziej zaawansowana technologia niczym nie różni się od magii. I powiedział to nie kto inny jak Arthur C. Clarke. Można powiedzieć człowiek, który <clears throat> ukończył właśnie King's College, to miejsce tutaj.